Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przyjdę do Was z organizacją mojej toaletki. Chyba już któryś rok nagrywam taki odcinek, jest to taka mała tradycja, ponieważ zawsze po tym takim okresie świątecznym, gdzie były te kalendarze adwentowe, święta, przybywało mi trochę kosmetyków, no i coś w tej toaletce się jednak zmieniało. No i właśnie co, taki odcinek nagrywałam, więc teraz też go nagrywam, bo trochę rzeczy się tutaj zmieniło i mogłabym powiedzieć, że trochę dużo rzeczy się zmieniło. No i zresztą sami zaraz zobaczycie, a teraz zapraszam Was do oglądania. Na początku pokażę Wam, jak ta toaletka wygląda. Była ona robiona przez mojego tatę jak coś. No i mamy tutaj taki stołek, który jest z Pepco, taki włochaty. I jeszcze taki dywanik, który jest z Leroy Merlin, chyba tak to na coś się czyta, nie mam pojęcia. Mm, jeszcze mam tutaj taki jakby pojemniczek z Scrunchies. Na górze mam moje perfumy Ariany Grande, ponieważ właśnie głównie z nich najczęściej korzystam. Mam też mgiełki z Victoria's Secret, ale z nich rzadziej korzystam, dlatego są w łazience, a tak to te są tutaj. No i przechodzimy do blatu. Zaczniemy od lewej strony, będę się co jakiś czas odbijała pewnie w lustrze, ale cóż. No i mamy tutaj takie pojemniczki. Pierwszy właśnie jest z Pepco i w nim trzymam takie najwygodniejsze gumki, jakieś skręci, wsówki i takie inne. Obok mamy taki pojemniczek na Beauty Blendera i ono jest z Contigo, a Beauty Blender, który jest w środku, pewnie jest z Rossmanna, z tego co mi się wydaje. Mamy też taki oto błyszczyk z Maybelline New York. Dokładnie tak. On jest bardzo taki niewidoczny, ale jest fajny. To jest jak coś kolor. Mogę Wam go polecić. Dość często w nim chodzę do szkoły i nauczyciele nie ogarniają, że ja w ogóle coś mam na ustach, więc bardzo fajnie. Następnie mamy taki pojemniczek, który jest chyba też z Pepco i w środku mam różne jakieś pędzelki, głównie z Kylie S. Mam też jeszcze jakiś tam zestaw do chyba brwi z Wersow. No i ostatnia rzecz po tej stronie to jest taki pojemniczek również z głową królika na waciki. Na środku oczywiście ja w tym pięknym lustrze i przechodzimy do kolejnej strony, w której mam taką kolekcję Florence, bo ja bardzo lubię ogólnie tą firmę. No i tak, dlatego mam aż tyle tych kosmetyków, mi się one super sprawdzają, więc mogę Wam w sumie polecić, ale każdy reaguje inaczej na dany kosmetyk. Mamy tu mgiełkę, tusz do rzęs, balsam do ust. Mamy też taką maseczkę do ust, na usta, maseczkę na usta, maseczkę taką zwykłą na twarz, róż, olejek, krem, no i jeszcze tonik. Przechodzimy teraz do szuflady i tu będzie ciekawie. Mam właśnie takie jakby przedziałki, w których mam tak poukładane rzeczy w miarę tak kategorycznie. No i chyba ponownie zaczniemy od lewej strony.
A więc tutaj mamy takie dwie spinki i w sumie nie wiem, co mogę Wam na ten temat powiedzieć. One są chyba z Rossmanna i mam jeszcze jedną, tylko jest chyba w łazience. Tak, bo były trzy w zestawie. Obok mamy takie dwie rzeczy i mamy tutaj lusterko. No i jeszcze takie, można już to nazwać jednorazowe gumki, ponieważ one są bardziej potrzebne do takich fryzur, gdzie ten kosmyk włosów jest cieńszy i zwykła gumka by tego po prostu nie chyciła. Tak, tak to mogę wytłumaczyć. Kolejna część i tutaj mam takie bardziej mniej używane rzeczy. Mam tu jakieś takie kredki, konturówki czy coś ten teges. Mm, takie cosik, do czego się nabiera perfumy. Nawet nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Do rozczesywania brwi i układania ich. No i jeszcze eyeliner do robienia kresek, których nie umiem oczywiście. I przechodzimy dalej. Tu są właśnie rzeczy takie makijażowe, o matko, i ja oczywiście tapeciara. Mamy puder z Wibo, puder z Under twenty i puder z Lovely. I to nie jest, nie są moje wszystkie pudry, bo mam jeszcze jeden, tylko w innej części. Mamy róż z Lovely, który jest naprawdę bardzo delikatny, ledwo go widać. Rozświetlacz z I Love Revolution, no i jeszcze rozświetlacz z Inglota z atomówkami. Obok mamy część, w której mam właśnie paletki i jest ich aż cztery. Tak, jeszcze mam jedną od Amelii, ale jest ona gdzieś indziej. Ale zaczniemy od tej oto mgiełki. Jest ona z Hebe i jest całkiem spoko, więc mogę Wam ją w sumie polecić. Mamy jeszcze tutaj właśnie mój puder ostatni, w którym się odbijam. Nie lubię takich kosmetyków, w których można się odbijać. Mamy korektor. To jest numer zero dwa z Lovely. No i paletki. Pierwsza jest z Klairs, Clairs, chyba Klairs się to czyta. I one są bardziej w takiej konsys-, konsystencji kremowej, tak? Kolejna paletka, czyli taka z Inglot i nie umiem oczywiście otworzyć. Otworzyłam, no i właśnie tak się prezentują te kolorki. Rzadko z tej paletki korzystam, ale jak już to z tego środkowego koloru. Kolejna paletka, ta jest chyba z Hebe, z tego co mi się wydaje. Jest to z kolekcji z Lil Masti, więc tak, ale jest ona naprawdę bardzo fajna, bo ma takie kolorki, z których no częściej korzystam, ponieważ są takie bardziej cieliste. No i tam na dole jest jeszcze paletka z Wersów, ale nie będę jej wyciągać, ponieważ wydaje mi się, że raczej wszyscy wiedzą, jak te kolory się prezentują. I przechodzimy dalej. Mamy tutaj właśnie moją kolekcję pomadek i jakichś balsamów do ust. Tu są głównie Carmexy, bo ja uwielbiam jak coś Carmexy. Mamy też jeszcze coś takiego i to jest balsam do ust z takiej oto firmy. I jeszcze mamy, em, peeling do ust, również z tej samej firmy.
Obok mamy kolekcję lakierów, z której naprawdę bardzo rzadko korzystam, bo jak już coś, to na paznokciach mam hybrydy, a nie zwykłe takie lakiery, bo one strasznie łatwo schodzą, a hybrydy są fajne i w ogóle. Będąc przy temacie paznokci, mam tutaj jeszcze kolejne rzeczy i tu mamy taki właśnie oto utwardzacz z Wibo. Mamy taką oliwkę do skórek wokół paznokci, no i odżywkę do samych właśnie paznokci. I jeszcze jakieś takie naklejki. Wyżej mamy jakieś pilniczki, różne takie rzeczy. Kolekcja błyszczyków, błyszczyk z Fagatą tutaj. Ten jest z Lovely, Wersow i jeszcze taka szminka z Inglota. Taka o właśnie. Wyżej mamy moje kremy i mogę Wam szczerze polecić ten z Only Bio, jest naprawdę bardzo fajny. Ten też jest spoko, ale jednak trochę tak mniej nawilża te ręce, może dlatego, że to jest sorbet do rąk, a nie zwykły krem. I to też jest spoko, tylko długo jakby trzyma się na tych rękach, przez co nie można przez dłuższy czas właśnie nie używać telefonu, bo będzie on utłuszczony. No i mamy jeszcze tutaj rzeczy do włosów, czyli szczotka, jakieś grzebienie do robienia przedziałków i tym akcentem właśnie skończyliśmy omawiać moją toaletkę. Obok mojej toaletki jest jeszcze taka szafeczka, która jest tak mniej więcej powiązana z nią. Jest też również robiona przez mojego tatę. No i teraz Wam pokażę, co tutaj mniej więcej jest. Na górze mamy takie trzymadełko na biżuterię, mam jakieś tam właśnie bransoletki, naszyjniki. No i jak coś, to ta lalka, tak to mogę nazwać, jest od Ameli. Niżej mamy takiego kota, na którym mam pierścionki i moją bransoletkę z Pandory. Tam są jeszcze takie kryształy w buteleczce. No i mamy jeszcze takiego ludka, doniczkę z mrówki. Niżej mamy taką małą półkę i jest tutaj balsam do ust, taki fajny reniferek. Są też moje kolczyki tam jest. Mamy paletkę od Ameli, no i jeszcze lusterko. Następnie mam taką szkatułkę na biżuterię, w której no nie do końca za często chodzę i jak coś, to ta szkatułka jest z Pepco. Niżej mamy kolejną szkatułkę i ta jest akurat z Home Menu i mam tutaj różne rzeczy, nawet szczerze nie wiem co. To są chyba takie rzeczy, w których naprawdę bardzo, ale to bardzo rzadko w nich chodzę. I jeszcze na dole mamy taki pojemnik. On jest chyba, z tego co mi się wydaje, z Bodzio. I mamy tu jakieś różne opaski, no i mój zegarek z Garett. No i to będzie już raczej na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!